Zadanie dwudzieste piąte. Aby odblokować telefon komórkowy, należy użyć czterocyfrowego kodu PIN. Paweł ustalił, że jego kod PIN na parzystych miejscach będzie miał cyfrę nieparzystą. <laughs> Pawle, Pawle. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest PIN. O, nam się zjechało. Hop, jeszcze raz. E, tutaj, dobra. E, czyli tak, tu jest miejsce pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. E, I mamy co? E, na parzystych miejscach będzie miał cyfrę nieparzystą, czyli tu jest nieparzysta i tu jest nieparzysta. E, a na nieparzystych miejscach będzie miał cyfrę parzystą. No pięknie. To mamy tu parzysta i parzysta. Oraz cyfry nie będą się powtarzać. Ile różnych kodów PIN może utworzyć Paweł? No dobra. No to teraz tak, jakie cyfry mogą stać na pierwszym miejscu? Wiemy, że ma być parzysta. Parzyste mamy zero, dwa, cztery, sześć i osiem. No to ich jest pięć. Ale skoro wiemy, że nie mogą się powtarzać, to na trzecim miejscu z parzystych mamy już do dyspozycji tylko cztery możliwości, bo jedna z nich stoi już na pierwszym miejscu. No i podobnie będzie na nieparzystych, tylko że do dyspozycji mamy jeden, trzy, pięć, siedem i dziewięć, czyli dwa, cztery, pięć, czyli też pięć tu i cztery tu. No i korzystamy z reguły mnożenia. I łatwo będzie pomnożyć pięć razy cztery to jest dwadzieścia, no i pięć razy cztery to też jest dwadzieścia, a dwadzieścia razy dwadzieścia to jest, mm, zróbmy o, pięć kwadrat razy cztery kwadrat, no to to będzie dwadzieścia razy dwadzieścia i to jest czterysta i to będzie odpowiedź A.